Gdzie?
Klasyczny upadek niezdarnego szczeniaka, prawda?
<laughs> Może nie bądźmy aż tak niezdarne.
Piruet robi się tak. Trzeba się kręcić w miejscu. To trochę jak obrót na deskorolce.
Prawie mi wychodzi. Albo nie. Spróbujmy jeszcze raz.
Jasne.
W końcu wyszło idealnie. Znaczy po tym, jak się potknęłam.
Poćwiczmy jeszcze trochę. Już prawie umiemy.
Trzeba to poczuć i się skupić. Raz i dwa.
Rób, co lubisz i tak jak ty chcesz.
Ona tańczy na deskorolce.
Jak na łyżwach. To coś nowego.
W stylu Ali.
Genialne!
Ali, jesteś super! Cudownie! Właśnie tak!
Tak! Brawo! Świetnie!
To może nie jest półobrót z podrzutem i pełny dragon flip. Widzę tu raczej kick z półobrotu, piruet i wielki skok z wirówką z przysiadu, wysoki jak dragon flip. To chyba taniec na deskorolce.
Pięknie, siostrzyczko! To moja siostra! Tak!
Jejku! Niesamowite!
Niewiarygodne!